Liczby nie kłamią, a ja nie tęsknię za nią, chociaż w ogóle nie przeklina, to jej słowa tak mnie ranią. Oh.
Dzień dobry.
Cześć Barteczek!
Poczynamy kolejną przygodę. Dzień dobry.
A mam dla ciebie koszuleczki z tyłu, myślałem, że ten, że...
O!
Co tam jest napisane?
Moja żona nie jest toksyną. Pozwala mi wypić piwo. I tutaj ludzi, i tu pani, i oni się stukają. O tu.
O, jest i on.
Co mówisz? Dzień dobry.
O, masz stojaczka na nagrywanie?
Mam.
No to weź nagrywaj. Dzień dobry. O, to twoja żona też nie jest toksyną?
Życie kierowcy tira nie jest lekkie, nie, nie, nie.
Nie jest letkie.
Na trzeźwo nie da się jechać.
Da się, ale po co ryzykować?
Tak.
Pawełek, wiesz, jak ci trasa mija?
Perfekto, sykalawowo, tak.
Też cygara
Perfekto, o. Cygala V.
Pogoda jest piękna, świeci słońce. Mamy kawałek trasy jeszcze przed nami niestety. Trochę większy kawałek może nawet.
Będziesz wybierał?
Właśnie tak patrzę, coś na traskę chociaż może wziąć. Te, te czy te. Niebieskie szkła bym brał raczej.
Przymieraj.
To wziąć sok? Ja kolkę jeszcze mam. Tak czy nie? Czy jeszcze piloteczki zobaczę.
O!
Tak?
Jak amerykański superpilot.
No i bierę.
Witajcie, kochani, w programie Partacze i Chamy. A oto pierwszy kandydat, Bartek J. Partacz i cham pierwszej klasy. Bartek, przedstaw się tutaj dla słuchaczy.
Cześć, tu Partacz i Ham, pierwszej klasy Bartek.
Co cię do nas sprowadza?
Chciałem puścić piosenkę i puszczam wam właśnie tutaj Back to Black, Amy Winehouse, Slowed and Reverb Version właśnie.
Widzicie doskonale, dokładnie na kamerze, że nawet przy puszczaniu piosenki Bartek wykonuje robotę partacza.
Witam serdecznie, Maciej z Bożęcina. <laughs>
Partacz i cham poziomu drugiego, kandydat numer 2.
Przyjechałem popartaczyć. Moim zawodowo zajmuję się partactwem, kładzenia kamienia i odwiedzaniem więzienia.
Widzicie, dlaczego możecie poznać, że to jest cham? Przed wypowiedzeniem słów, jakie wypowiedział, nie powiedział nawet dzień dobry. Dzień dobry, Maciej.
Co ty, Barteczek, robisz?
Gimnastykę.
Ole Barteczek wywija.
No, odnośnie kierowcy mamy bardzo duże wymagania i są one zapisane w klauzuli na kontraktach do kierowcy. Powiedz, jakie to są wymagania, jakie mamy wymagania dotyczące prowadzenia pojazdu i prowadzenia nas.
Powiem wam tak szczerze, że nasz kierowca musi mieć, są dwa wymagania co do tego kierowcy. Przede wszystkim pierwsze, musi mieć prawo jazdy, a drugie mieć jaja.
Podróżnicze klapeczki, zobacz. Przystoją takiemu wokaliście.
Witajcie kochani, jesteście to!
O właśnie tak, kochani, witamy serdecznie, zróbcie jakiś hałas!
Fajna, zapraszamy Was serdecznie tutaj bliżej, nie krępujcie się.
Ty się zakochałaś tak, że nie możesz jeść i nie możesz spać.
Księżyc to jest numer kontynuacja toksyny, którą dzisiaj głównie przyjechaliśmy tutaj do Was dzisiejszego wieczoru, dzisiejszego popołudnia. Numer opowiada o miłości, której by się chciało mieć, ale nie do końca czasami jest tak.
Używasz takich epitetów, których chciałbym użyć, ale nie muszę już ich używać, więc powiem grajmy.
Ciebie szukam. Od kwestii 07.
Spróbujmy.
Tak szybko leci, tak szybko mija czas, my dalej dzieci, przez palce leci piach. Wczoraj podstawówka, dzisiaj 30 lat. Życie to łódka, niech nas porwie wiatr.
Nie, nie, dobrze mu kapuś. Czekajcie, spróbujmy zapukać. Pum, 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 pum.
Nie ma nic.
Tutaj w tych rejonach jest taki klimat ludzi, który jest taki podobny jak u nas, nie? Że tacy są dobrzy, fajni.
Skończyło się już lato, a mówił do mnie tato, kiedy przyjdzie czas na to, niech będzie tańczyć za co.
Liczby nie kłamią, a ja chociaż w ogóle nie przeklina, najbardziej mnie dobija toksyna pod tytułem
Świat dla mnie to fenomen. Pytam Boga o to co dzień, czemu każdego ranka muszę budzić się przy tobie. Nie wiem, tego nie wiem.
Liczby nie kłamią, a ja najbardziej mnie dobija,
Kiedy z niej już wypływa
toksyna pod tytułem.
Liczby nie kłamią, a ja nie tęsknię za nią, chociaż w ogóle nie przeklina, to jej słowa tak
Kwestia 07 przed Państwem z pięknego, słonecznego Białegostoku. Bartek, Maciej oraz Paweł dzisiejszego wieczoru. Dziękujemy Wam serdecznie.
Jest propozycja.
Jest propozycja, bo boysbandy są pięcioosobowe. Brakuje wam do stworzenia boysbandu prawdziwego dwóch gości. My jesteśmy właśnie teraz, czekamy.
Dobra, jedziemy.
Just Five było pięciu i my to zrobimy w pięciu.
Okej.
Liczby nie kłamią, a ja nie tęsknię za nią, chociaż w ogóle nie przeklina, to jej słowa tak mnie ranią.
Którą obok pieca mam, daje mi szczęście, póki pełen jej stan.
Mateusz, czy oni wiedzą, że ich garza będzie teraz dzielona na pięciu?
Masz jakąś zapiekankę, żeby zjeść, bo głodny jestem.
Czy wymieniamy się adresy?
No proszę Państwa, kto by się spodziewał, że w takim momencie życia będziemy na pomarańczowym, czerwonym świetle stali i czekali w korku. Ile, Pawełek, mamy do hotelu?
5 i 3.
Już mamy 5 i 3 do hotelu, jesteśmy po koncercie. Bardzo miło było, bardzo fajnie, dużo ludzi, spoko.
Było dużo ludzi, oni się bawili bardzo fajnie. Fajnie było ogólnie, fajnie, fajnie. Gorsze mieliśmy sytuację.
To na lewo, ja mogę na prawo tu się być. <laughs> Bartuś, nieźle jest.
Ja ci powiem tak, nawet twoje skazane lakierem paznokcie nie skażą tego pokoju.
Ale pan jakie paznokietki fajne, fajniutkie.
Fajne, malowałem na niebiesko samochodzik i zostało tak. Ej, tak wygląda pokój. Chyba będę z Bartusiem spał. To szczęście mamy oddzielne łóżka.
Teraz tak o, kładę się, klapeczki. Cyk.
Hop.
Opa, opa!
I tak praktycznie to już jest fajne.